Jak się miewasz, Kasiu miła, pono gąski pogubiłaś.
A skądże ty o tym wiesz? Czy ci to powiedział jeż?
Leśne skrzaty wszystko wiedzą. Pasłaś gąski pod lasem za miedzą, poszłaś po wodę do zdroju, a tu ktoś porwał śliczne gąski twoje.
O moje gąseczki już pewnie nie żyją.
Nie lamentuj, Kasiu, radzimy ci szczerze, bo ten tylko kto dzielny gąski twe odbierze.
Śpieszmy się co żywo, śpiesznie, Kasiu, kochanie.
Czy słyszysz, czy słyszysz gąsek twych gęganie?
Gąski swe sobą bierz, bierz je, Kasiu, sobą bierz. Gąski swe sobą bierz, bierz je, Kasiu, sobą bierz.
Gąseczki wy moje, co was odsukała, ty siwa siodłata i ty cała biała.
Schowaj się, Kasiu, wilk tu idzie borem.
Ukryj się, Kasiu, za starym jaworem.
Nam nie zrobi nic.
My do dziupli, hyc!
U, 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 gąseczki, u, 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 gąseczki, u, u, u. Babo Jago,
Kumo miła,
u, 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 czyś już gęsi utuczyła? U, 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 dawaj że gęsiska, bo z grodu mnie ściska już w brzuchu. U, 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 dawaj że gęsiska, bo z grodu mnie ściska już w brzuchu. U, u, u.
Nie bądź łakomczuchem takim, schrupiesz, schrupiesz figę z makiem.
Gąski są już stąd daleko, z Kasią są nad rzeką.
Piórka białe, nóżki krasne, bo to Kasi gąski własne.
Daleko za rzeką, gąski z Kasią daleko, daleko za rzeką, gąski z Kasią daleko.
Co? Moje gąski uciekły? Już ja wam pokażę! Wierci pięty, urwi połcie, włóczy kije, powsi nogi!
Nie bądź, nie bądź taki srogi.
U, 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 czarownico, wzywam ciebie, u, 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 u. W nagłej usłuż mi potrzebie, u, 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 u.
Lecę, pędzę na łopacie, co chcesz, mości wilczku, bracie, co? Lecę, pędzę na łopacie, co chcesz, mości wilczku, bracie, co?
A gdzieżeś ty była, moja kumo mila?
Po ziele zielone do lasu chodziłam.
Tak żeś to moich gąsek pilnowała.
Nie gniewaj się, kumie wilku, czasu żem nie miała.
A cóżeś ty, babo Jago, ważnego robiła?
Dla diabełka w kierzaneczce masełko kleciłam.
A ty, babo, a ty wściekła, kiedyś taka, idź do piekła.
Schowaj zęby i pazury, pasy zedrę ci ze skóry, ja ci łeb oskubię cały, pójdź tu będziesz ołysiały.
Uhuhu. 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 Jeszcze chwilka, jeszcze chwilka i zostanie skórka z wilka.
Jeszcze kwadrans, pół godziny, z baby zostaną trociny.
Więcej szkodzić nikt nie może. Już bezpiecznie jest w tym borze.
Bywaj tu, Kasiu kochanie, już ci krzywda się nie stanie.
Leciały gąsecki z wysokiej górecki, wesoło gęgały, hej gęgały. Bieluśkie piórecka i siwe piórecka i krasne gąsecki gąski miały.
Skończyły się płacze, smutki, niech nam żyją leśne ludki.
Z wysokiej górecki wesoło gęgały, hej gęgały. Bieluśkie piórecka i siwe piórecka i krasne gąsecki gąski miały.
Kasiu, słonko już zachodzi, już się tobie do dom godzi.
Z wysokiej góreckiej.
Bądźcie zdrowi, przyjaciele, a przyjdźcie do mnie w niedzielę, tam na łąkę koło zdroju, gdzie ja pasę gąski moje.
Żebyście to wy wiedzieli, radzimy niedzielę.
Cały tydzień pracujemy, a w niedzielę tańcujemy.
Śpiewa ptosek w lasku, raduje się latu. Jo się też raduję, hej, całemu światu.
Ja się też zraduję, hej, całemu światu.
Hej, jak Jose zaśpiewam, hej, pójdzie głos doliną, usłyszy Kasiu mój głos. Hej, zaro ty mnie poznos, usłyszy Kasiu mój głos. Hej, zaro ty mnie poznos.
Zatańczyć, zaśpiewać to ta jest, jest, hej, i no do roboty to się nie chce, nie chce, hej, i no do roboty to się nie chce, nie chce.
Ej, ty stary chłopie, konie stoją sobie, ej, ruszają nogami, a ty tańczysz z dziewczynami. Ej, ruszają nogami, a ty tańczysz z dziewczynami.
Grojcie mi dudzicki z tej siwej kozicki, co to się zabiła z wysokiej turnicki.
Grajcie mi dudzicki z tej siwej kozicki.
Gęsiołki nam grają,
Basy nam basują,
dla nas muzyczce,
muzyce rychtują. Dla nas muzyczce, muzyce rychtują.